Przyjechaliśmy wczoraj do Medjugorje i dzisiaj tutaj dzisiaj jest nasz pierwszy spacer z domu. Wychodzimy właśnie i właśnie idziemy teraz na śniadanie.
Pierwszy spacer i śniadanie.
Tereny można obejrzeć takie wioskowe.
Pierwsze to nie jest wycieczka, tylko pielgrzymka.
Aha, no dobra.
Przez pola doliny idziemy.
Tutaj są oliwki. A tutaj mamy winogron, piękne zbiory.
Wow, ty można nawet spróbować. Łukasz, weź stań między nimi, wejdź.
Proszę, o, zobaczcie, jakie piękne zbiory. Urodziwe.
Dobra.
Desde México.
Mexico, uuu!
¡Viva México!
Mexico, yeah!
¡Viva Cristo Rey!
Viva Polonia!
¡Viva la Virgen!
Come on. Nice to see you anyway. Enjoy your day. Hi, buddy. Get there, fine.
Ale,
Pierwszy raz, ale...
Pierwszy raz.
ale gdzie ste bývali Polski?
W Polsce koło Warszawy. Ja.
Koło Warszawy, hej?
A tu, a tu warszawiak.
A ja...
A, z Warszawy, hej?
A tu
Tak.
Dobre.
warszawiak jest, a ja z lubelskiego.
A... From Bydgoszcz.
Lubelskiego, hej, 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 hej.
Bydgoszcz.
Bydgoszcz, hej. Bo ja Słowak.
Toruń, Bydgoszcz.
E, vicino Dukla, Prešov, Košice.
O! Słowak. Dobre rano.
Nie, to Polak przecież jest.
Gdzie? A ja, T K.
No jak to, jak wujek.
T K. Rano też jest dobre.
Tak.
T K, T K, D, D, D.
Dobre rano.
Dobre rano.
Dzień dobry, witamy. Witamy.
Kolombo jest w prawo. Tylko nie wiem, o której już dają jedzenie.
Hello, I'm from Brazil. How are you? <laughs> I'm so happy, Medjugorje. <laughs>
Dobry rano.
Special day. Hello.
Hello, hello.
Hello.
I have a wave, have a wave, yeah. Mariusz, all right.
Happy?
Oh, love it, love it, love it. We have to do it again in the future.
Okay.
Od depresije, od žalosti, od bolesti, od sve.
We
Wszystko uzdrowione.
O sve.
No, on ma taki nickname.
I kad sam se vratila petnaestog i bio ponedeljak, ponedeljak, uh, na desnu stranu sam videla oblak Isusa.
Obraz Jezusa na, na niebie.
Ja, na strani, na, na nebo.
Na stronie.
Tłumacz to.
Ali zlatni oblak, zlatni oblak i samo ovako od ovda, ali nije križ.
W złocie ubrany.
Samo telo, oči, glava, sve ruke i ovako glava na stranu.
Samo ciało.
Nisam uzela sliku, ostala mi slika doma. Da.
Very nice. Thank you.
To je moje.
Mucho gracias.
To je moje. Um,
Dziękuję. Hvala.
Da, da, da.
Podziękowanie to jest pani, że może po przekazać świadectwo swoje dla, dla następnych osób.
Da, przekażem celome svetu. Da.
Da. Da. To dla nas wszystkich jest. A skąd wy jesteście?
Warszawa, okolice, Częstochowa też.
Z Warszawa. A to znaczy, że... W... Wow, no to myślałem, że komuś video wyślę, ale tak tyle ludzi na raz, to nie wiadomo komu wysłać.
Dla nas wszystkich.
No to dla nas wszystkich.
Najlepiej rzucić.
Tak, rzucać ja na, na YouTubie będzie, to w razie czego to zobaczycie. Gdzieś tam może znajdziecie. O, bye, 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 bye.
Bye, bye.
Miło było was spotkać.
Pana też.
Nawzajem też.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Jedności w Duchu Świętym, niech będą z wami wszystkimi. Witam serdecznie Wszystkich pielgrzymów na tej mszy świętej, już rozpoczynającej Mladifest. Witam serdecznie kapłanów, tych wszystkich, którzy ze szczególną intencją tutaj przybyli, a przede wszystkim witam młodych ludzi, którzy przez te kilka dni tutaj uczestnicząc w tym festiwalu młodych chcą pytać Pana Boga, pytać swojego serca, co dalej w życiu robić, jak robić. Nie tylko co, ale i jak, jaką drogę obrać. Dlatego będziemy się modlili podczas tej mszy świętej również o światło Ducha Świętego, aby wszystkim nam to światło towarzyszyło, żebyśmy my wszyscy wiedzieli, co robić. Nawet jeżeli już nie jesteśmy młodzi, żebyśmy dalej wiedzieli, co robić. Dzisiaj w sposób szczególny wspominamy patrona wszystkich proboszczów, świętego Jana Maria Vianney, kapłana, który całym życiem oddał się posłudze swojej owczarni. Często mówił, że jak ksiądz idzie do nieba, to... Panie Boże wielki, miłosierny, Ty powiedziałeś, że idąc za Tobą musimy wziąć krzyż każdy z nas. Prosimy Cię, abyś nam pomógł go nieść. I prosimy Ciebie, abyś pobłogosławił te krzyżyki, różańce, figurki, obrazki, wodę, wszystko to, co stąd zabierzemy dla naszych bliskich, aby otrzymując te dewocjonalia, otrzymali Twoje błogosławieństwo i aby im towarzyszyła opieka i wstawiennictwo Matki Bożej, Królowej Pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Królowej anielskiej śpiewamy.
Sada i na času smrti naše.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešne, sada i na času smrti naše.
Hallelujah. Yes, Jesus loves us. Hallelujah. Yes, Jesus loves us. Hallelujah. Yes, Jesus loves us. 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 Hallelujah. Yes, Jesus loves us.
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinie śmierci. Ojca, Syna i Ducha Świętego, i Bogu Katolicki, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas.
Daj spokój. Gorzej jest schodzić niż wchodzić.
Ja przeszłam na bosaka tędy. Ciężka droga, ale da się, tak? Pierwszy raz.
A to kilka osób było, ja zauważyłem, boso przychodzili.
Ale to jest właśnie trudne, bo tu się małe kamyki.
I to ostre jest.
To są właśnie to, że to jest ostre.
Благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід Ісус. О свята Марія, Матінко Божа, молись за нас грішних дітей своїх, нині в годині смерті нашої. Амінь. Амінь.
Za miękkie te buty są.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою.
Alleluja!
No to tak.
W drugim dniu festiwalu na Mladifeście w Medjugorje właśnie trwają konferencje, świadectwa, tańczą młodzi ludzie na placu, a my tutaj jesteśmy, mówi, mówimy o Mary's Meals, posiłkach Maryi właśnie każdego dnia. Chcemy wesprzeć właśnie tą wielką ideę właśnie, która narodziła się tutaj w Medjugorje. Jeśli nie byłeś w Medjugorje, przyjedź, zapraszamy. Jeszcze przed nami dwa dni festiwalu, piękne modlitwy, świadectwa, mnóstwo wiary, uśmiechu ludzi, także no, zapraszamy, dużo radości.
Radość.
Ja jestem tutaj czwarty raz i zapraszam was wszystkich, żebyście również przyjeżdżali do Medjugorje, gdzie właśnie Matka Boża zstępuje na ziemię. I do zobaczenia tutaj za rok. Szczęść Boże.
Thank you.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešne.
Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere.
Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Telo i krv Hristova sačuvari nas za život vječni.
Nekoliko.
Amin.
Każdego dnia będziemy na zawsze przy
Zachwycić tym, co mamy. Tutaj Mariusz już odmawia różaniec. O, tu właśnie kolega nasz, mój pomocnik. Bo samemu to nawet nie ma co chodzić, najlepiej z kimś iść, bo, bo, bo to wiesz, różnie może wyglądać.
Dla bezpieczeństwa nawet.
No właśnie, mówię, że to jest, w razie czego to będziemy kogoś wołali. A jak na razie wszystko jest okej. No jest ciepło, ale nie tak za gorąco.
Także idziemy do góry, żeby było nie...
Tak, widać, widać, że ludzie już wracają.
nie...
No na razie nie jest tak źle, widać, jest łatwe podejście. Tak, tutaj dużo ludzi w, kaz- w różnym wieku jest, no. Daj spokój. Dobrze było?
Dobrze, dobrze było. Bardzo dobrze.
Już schodzicie, tak?
Tak, ze skręconą kostką, ale idziemy. Powoli, ale idziemy.
Ojej. No fajnie, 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 widzę, że się pokonali to. Ja dopiero próbuję.
Życzę powodzenia panu.
No, dziękuję. A tam Mariusz jest. Modli się, różaniec odprawia. No ale to męka ma być podobno. Idziemy, idziemy, idziemy.
Do góry, nie na dół.
Zobaczcie, wszystko boso. Tu wielu ludzi na boso idzie. Używają tu jakiegoś... Ek... E.
It's sore looking at him, you know, that sort of.
Mariusz poleciał już. Maria, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Błogosław
Tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
tym, którzy
Idziemy dalej.
I tutaj za nami właśnie cała panorama na Medjugorje. Ten krzyż bardzo dobrze widać z naszego miejsca postoju, jest hotel, w którym znajdujemy się. A tu przed nami mamy krzyż. Tu przed nami krzyż, do którego dojdziemy.
Także naprawdę jest ciekawie. Wszystkie języki tutaj są. Istna wieża Babel. Tutaj mamy kogoś, uwaga, kogoś, jakąś kalekę niesiemy. Uwaga, człowieka na noszach go niosą, który jakieś poświęcenie ludzie zrobili, żeby go, żeby go tu przynieść. Uwaga, idziemy. Już się zmęczyło towarzystwo. You doing well, lads. Oh, you speak English? Yeah, hooray! Whoa, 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 go, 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 go.
We are from Lebanon.
Lebanon, another one for Lebanon. Yeah, great.
Santa Maria Choir.
This is the flag.
Show the flag.
Oh yes, all right, we have to get down. All right, all right, hello everybody. Hello.
Oh, yo.
No,
Where, where are you from?
Santa Maria Choir.
Yes.
Santa Maria Choir, yes, right. Listen, listen, I'm from Poland.
You're from Poland.
Viva Poland!
Viva Polonia!
Polska! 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 Thank you very much. Good luck.
One more, one more Lebanon.
Lebanon! Lebanon! Oh, come on, there's more. Lebanon! Free. Is it free Lebanon?
Yes, it's free, it's free. It's We are free.
Free, free Lebanon!
We are independent and free.
Yeah, all right. Good luck to you. Well, nice to see you. All the best. Bless God to you.
Thank you. We need to pray now.
Oh, pray. Oh yeah, good.
Yes.
Carry on. Well, nice to see you. Really pleasure. Right, see you in the town tonight.
Thank you, thank you. See you, of course.
Yeah. Ciao, buddy. <laughs> Oh, pray.
Shine your light, shine your light.
Shine your light, shine your light, shine your light on me, Jesus.
Nem tudom.
No, wspaniałe przeżycie. Przyjeżdżamy co roku.
Aha.
<laughs> Już któryś raz.
Ja jestem pierwszy raz. Cudownie.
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 Oczywiście.
Zapraszamy oczywiście.
każdy Choćby raz powinien przyjechać na Mladifest. Choćby raz.
Nawet po pięćdziesiątce, nawet po pięćdziesiątce.
Nawet po siedemdziesiątce.
I nawet po siedemdziesiątce.
I osiemdziesiątce ludzie też byli.
No.
Pięćdziesiątka.
Pięćdziesiąt.
Tak jest.
Tego kończę i teraz właśnie dziewiątego wracam.